Was. Dzisiaj jest piątego grudnia. Piękna, słoneczna pogoda. U mnie w mieszkaniu jak zwykle znowu ciemno. Tam jest pięknie, ale zimno. Chociaż na y, tym, na termometrze to jest trzy czy cztery stopnie, a jak byłam teraz z Kropką na spacerze, to było bardzo zimno. Jest tam przede wszystkim zimny wiatr. No i Kropka bardzo szybko do domu zwiewała, chociaż miała ubranko, ale nie ubierała mi tego kożuszka co na zimę, no bo co będzie ubierała, jak będą mrozy. No to futerka jeszcze nie ubrałam, tylko takie inne ubranko, no ale było jej za zimno. Chyba za zimno, bo ten wiatr jej za bardzo wiał. Zaraz sobie otworzymy kalendarze. Tutaj jak zwykle moja szafka, pewnie zauważyliście. Wszystkie się pozapadały szuflady. Musimy kupić te wszystkie prowadnice, bo coś to takie słabe jest. Te prowadnice po, i, i zamontować mąż to musi, żeby szuflady można było otwierać, bo tak one są nieczynne teraz, no bo nie da się, zapada się wszystko. Oczywiście tutaj moje świeczki, znowu krzywe, wszystkie niedoskonałości Wam teraz pokażę, ale one, ile razy je zrobię prosto, co je tam przyczepię na dole, yy, zgrzeję, nie? Podpalę, one na ciepło je ten, to i tak za chwilę się wykrzywiają, bo tu jak się przechodzi, to się rusza troszkę podłoga i, i ciągle ten świecznik mi się rusza. No. I to tak, przyszłam tutaj do kuchni po nożyk dzisiaj, żebym umiała ten kalendarz od Kropki otworzyć, bo jego się źle otwiera. I tak chodzę i pokazuję tą moją fryzurę pod światło. Nie wychodzi to jakoś, nie wiem. No, dobra, koniec narzekania. Nie będziemy narzekać, otworzymy sobie za chwilę kalendarz. A tak co wam powiem, dzisiaj jadę z Wikusią oj, do, mojej wnu- do moich wnuczek i mam tutaj prezencik dla nich na Mikołaja. No, jedziemy dzisiaj, bo jutro wnuczki idą do drugich dziadków, bo u drugich dziadków będzie Mikołaj, ponoć prawdziwy. Więc dzisiaj jadę z Wiki tam do, do, do córki drugiej, bo no żeby miały Mikołaja, bo mąż nie pojedzie, bo on późno wraca z pracy, jest potem wymęczony, a wnuczki muszą Córka wnuczki szybko wy-, wycisza, znaczy szybko. Tak, koło szóstej czy siódmej je wycisza już do spania, więc nie ma co. My byśmy tam później byli. No. I to tak. To my sobie jedziemy z Wiki. Jeszcze tak za chwilę, za dwie godziny muszę jechać po Wiki do szkoły. Odbiorę ją, przywiozę, coś tam zje i pojedziemy. Do, do Dorotki, do Natalci i Martusi. A troszkę posiedzimy, kawkę wypijemy. Nacieszymy się troszeczkę tymi małymi, no i będziemy jechać z powrotem. Wiki dzisiaj się źle czuje, mam nadzieję, że jakoś da radę. No i to tak, Kropka tu już czeka. A? Już czeka. Dzisiaj jest bez sweterka, bo była w skafanderku na dworze. I skafanderek zdjęłam, a skafanderka nie da się na sweterek ubrać, bo bym jej nie zapięła potem na smycz. I to tak. Co, Kropka? Dzisiaj zaczniemy od twojego kalendarza, co? I się zajmiesz swoim. Dzisiaj jest piąty. Gdzie tutaj jest piąty? O, jest piąteczka. Gdzie ten? No i co? Gdzie ja ten nóż dałam? Tu. Tak. Będziemy otwierać. Zaraz wam pokażę, bo to i tak nie widać na razie. No patrz, Kropka. Nie idzie go podważyć. O, i jest już, zaraz będzie. Zaraz będzie twoja. Tak. No patrz, nie chce się odkleić. Już tak pachnie ci? Tak ci pachnie? No, twój kalendarzyk. Jak zwykle tak samo wszystko wygląda. Zaś jakieś kawałki suszonego. Tam pewnie z tyłu pisze na tym kalendarzu, ale tam są tak maciupkie literki, że ja nawet w tych mądrych brylach nie umiem tego przeczytać. Woreczek. Tak. I znowu dwa kawałeczki suszonego czegoś. To jest jaśniejsze niż wczoraj. Może to jakiś kurczak albo indyk. Albo co? Tu kropeczka się już zajmie swoimi. No masz. Chcesz? Coś tutaj ciemno. Może was tu postawię. O, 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 tak, tak. Tak, będziemy bardziej oświetlen-, oświetlone. Zmniejszymy, tak. O. Nie będę tak z góry. No, kropki i tak na razie nie widać. Bo ona se tu siedzi. Dobra, niech tak jest. Bo ważne, żeby też i ostrość troszkę była. Popatrzcie, moje, mój makijaż. Kupiłam sobie zalotkę na stare lata i sobie rzęsy podwinęłam. Wiki też. No ona nie na stare lata, ona na swoje młode. No i tak mam nadzieję, że mi to fajnie wyszło. No.
Teraz zobaczymy tutaj, piąteczka jest od razu tu w kalendarzu. Z której strony? Z tej. Jak zwykle żadna nowość, ale bardzo lubię kinderki, także może być. To jest znowu te takie, może będzie widać. O, teraz fajnie widać. No. I taki fajny obrazeczek świąteczny. Mąż ma też kinderka, ale innego wam pokazywałam. Ale w środku są identycznie te same czekoladki. Tak. I myślałam, że mąż się będzie cieszył, że ma kalendarz. A jego muszę codziennie zmuszać, jak przyjdzie z pracy po obiedzie, żeby sobie otwarł ten kalendarz. Specjalnie czekam z moją czekoladką na niego, żeby razem zjeść. No, a on udaje, że tak, to jest tak ciężka praca otworzyć ten kalendarz. Że chło, chło. Piąteczkę też widzę. Ciekawe, co tu mamy. Kula znowu. Chodź tu, kulka. To mamy już teraz dwie kule. Jedna różowa, druga biała. Jedna będzie od Wiki. No, na razie nie czuć. Za bardzo to nie ten. Może jak się będzie rozpuszczać w wodzie, to może będzie lepiej. A kropka czeka na następne kawałeczki. Muszę jej to zrobić na mniejsze, bo to jest za duże dla niej. Ona ma mały ten pycholek, dziubolek. A to takie jakieś żelaste jest kropka. No masz. Tak, kalendarze otwarte. To wiemy, że dzisiaj jest piąty. Coraz mniej czasu zostało na sprzątanie, a mnie tra-, trapi leń. Ale tak śmierdzący leń, że szkoda słów. No i dzisiaj miałam dużo zrobić, ale że muszę jechać po Wiki, potem znowu do Doroty, to się tak za, za większą robotę nie ma co zabierać. No i to tak. A to sobie jeszcze zrobię kawkę. Właściwie to drugiej, drugiej kawki nie robiłam. Musiałabym sobie zrobić. Ale to tak tą kawkę sobie zrobię i będę tam robić w kuchni coś, bo przez te dwie godzinki jeszcze coś tam zrobię. Chociaż może herbatę sobie zrobię, bo u Doroty będę piła kawę. Ona sobie kupiła ostatnio fajny ekspres, tak jak mój. To będzie i dobra kawka, bo ostatnio jakoś nie lubię tej sypanej kawy. Chociaż zawsze ją lubiłam, sypaną. Ale teraz lubię już, jak nie ma tych fusów w środku, nie? Ale jak jest mocna, bo ja lubię mocną kawuś. No. Coś wam jeszcze miałam powiedzieć. O pogodzie wam poopowiadałam. Zimno, fajnie. Znaczy, czy fajnie? Jak się człowiek ciepło ubierze, to fajnie. Zimno. Zima to ma być zima, ma być zimno. I tak jest jeszcze za ciepło. No. O, jeszcze wam pokażę, co sobie kupiłam. Yy, poduszeczki takie dwie, poszewki na, na ten. Odwróciłam ten koc, żeby był jaśniejszy, bo mi się taki ciemny wydawał. Znaczy przedtem był fajnie, tylko że ja będę miała czerwone. To akurat nie jest nowe, to jest yy, Stare. No, z poprzednich lat. Ale będę miała czerwone i tak patrzę, że do tego jaśniejsze, do tego jak jest jaśniejszy ten kocuś, to będzie lepiej wyglądało niż do takiego burego, bo to tak za ciemno wszystko. Ten. Zaraz wam pokażę. A, wezmę was ze sobą. Jeszcze tego kosza nie rozbroiłam, jeszcze go nie wyprasowałam. Mówię wam, leń totalny. Ale wam pokażę, a jak się odzywają moje papugi. W Pepco sobie kupiłam. To na pewno już widzieli, bo większość z was to do Pepco lata też chyba tak jak ja. Tak. O. I takie. Zaraz tą otwarłam. Tą już tutaj roz... Nie, też jej nie rozbroiłam. Taka. Tutaj tylko to rozbroję nożem. Tak. Zaraz się będę musiała... No, nawet nie. O. Tu jakiś haczyk. I takie fajne, świąteczne dwie podusie do tego, bo mam tak, takich mam więcej czerwonych, tylko że są pochowane. To obok będą takie. Chyba to będzie pasować, nie? Chyba będzie pasowało. A jak nie, to się przepasuje. Trudno, kupione, a mnie się te podobały bardzo. Bardzo mi się podobają, także mam to. W Pepco ostatnio dużo rzeczy pokupowałam. No, jutro Mikołaj przyjdzie do nas, też mam coś z Pepco, ale to wam jutro pokażę. Bo niech tak by jeszcze Wiki dzisiaj zaglądała na, na filmik, bo nie wiem, czy ona ogląda, czy nie, nic się nie przyznaje przy, w każdym razie. To by zawczasu widziała, a tak to nic nie będzie wiedziała. Kropka czeka dalej, żeby mi dała, ale już nie ma więcej kropeczka. Dopiero jutro będzie kalendarzyk. No. No i teraz się zabiorę tam w kuchni za robotę. Kupiłam sobie pigwy. W Opolskim, bo moja mama pochodzi z Opolskiego i tam przez całe lata jeździliśmy, co roku właściwie, na, na całe wakacje, na, na wieś do, do babci. Tej babci już dawno nie ma, mojej mamy już też nie ma. No ale tam właśnie stamtąd znamy te pigwy, bo tak tutaj nie szło kupić kiedyś pigwy. A tam oni to mieli, w każdym ogródku mają pigwy, tylko że mówią na to kwity. No i z tego jest przepyszny kompocik, ponoć dżemy, bo dżemów nie robiłam nigdy, bo mama zawsze kompoty robiła. I ja to kupiłam, bo to ma taki jak gruszka, a, a cytrynowy taki zapach troszkę.
I ja to kupiłam, żeby zrobić nalewkę, bo tak ostatnio troszkę nalewek robiłam. Ale tak sobie pomyślałam, ileż tej nalewki się napije człowiek, kieliszek, dwa. I stwierdziłam, że z pigwy nie będę robiła nalewki, tylko zrobię parę słoików kompotu i będzie na święta fajny kompocik. Może nie na Wigilię, bo na Wigilię to musowo musi być suszków. Jak to moje dzieci mówiły, jak były małe, że to jest kompot ze zgnitków. Nie chciały pić ani kompotu, bo był ze zgnitków, ani kapusty z grzybami, bo stwierdzili, że to jest spleśniałe. I tak mi robili. No ale teraz to się zażerają. A kiedyś to nie, bo im się te kolory nie podobały, że takie bure i nie chciały jeść tego. <laughs> No.